Gdy którzyś na drogach zamierzyli sobie, że mogą się poruszać stylem pioruna. No niektórzy realizują się stylem, stylem groma. Że gromią, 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 byle gromią, byle gromić. To nie jest dobre. Którzyś, może to z przedszkola się bierze któryś, którzyś stylem pioruna. Czyli że z wyczuciem węża dają się rozgromić temu, co nagromadzone, by nie trzymać, nie pozwolić na zachwianie atmosferyczne, dając upust energii tak jak potrzeba. Ugodliwie co do przestrzeni i tego, co jest dookoła nas. Byle zachowana była harmonijność tej planety. I wtedy to jest dobre, to jest to tym pożądanym, czymś idealnym, tak idealnym dla świata całego, by już nie zajmować zbytnio się nawzajem i w ogóle nie wiadomo w czym jakaś praca światowa, jeśli chodzi o moją obiekcję z punktu patrzenia, doświadczenia i obecności yy, realizacji ludzi, dziwnych zabaw, zajmowań ludzi, jakby mieli rzekomo odegrać rolę innego twórstwa Kościoła, czy innego twórstwa wyznania wiary, czy innego twórstwa yy, zajmowania wszelakiego maści eksperymentów pozithajtowych do rozpoznania, yy, czym były, czy może do tego, jak to zrobić, żeby było jednak dobrze, bo, bo, bo kraj rozpierdolony, rozjebany, zainfekowany, to jak zwierz rozszarpany, wnioskujący w naturze, szukający, która roślina może dać to ukojenie, która może pomóc zagoić rany. I sposoby szukane, bo to człowiek człowiekiem, przywykły do tego, by szukać sposobu jakiejś zarady. Nie jak na przykład może jakiś zwierz, który zwykł do tego, co wie, choć zwierzę, myślę, że w naturze, w królestwie zwierząt, gdy są tam nie zalukane czy yy, narzucone ze stygmatyzacją człowieka, ale z totalnym szacunkiem podejścia do zwierzęcia jako naj, jak najbardziej ugodliwie stylem węża, dając się pokornie zwierzętom ugodlić jak najpełniej, jak najlepiej, jak najdopełniej w tym, by mogły wykazać się, jak też dzie- dzieciom powinno się dać odczuć to, zakładając w nich ta inteligencja, że mogą mieć swoboda ruchu, swoboda myśli, swobodę słów, swoboda twórstwa, swoboda czynów, by w nich to nie napiętnować, nie hamować, nie strofować, że nie mogą mieć, nie traumować, tylko cenić, głaskać, tulić, całować, kochać i pokazywać, że takie te przodkinie, które przyjęliśmy do siebie, do życia następnego, że potrafimy yy, uchować w raju i to, to zadbać, by ten raj miały. Tak samo zwierzątkom. Gdy nie daje się strofować, że nie mogą być wildowate w kontakcie z zwierzątkami, gdy się tego nie da im odczuć, czy się napiętnuje stygmatyzacją swoją, swej wersji, wizji nakładanej na ten świat, namazu, że nie może tak być, że zwierzę się może tak zachować, zwierzę to odczuwa. I albo się temu podda któreś, jak więzień z Ithajtą, wydany na ofiarę, dając innym znak, by się przedostały dalej gdzieś w głąb w las. A on jakoś temu podoła. Byleby ostali się ci inni i temu się nie poddali. To ci inni, gdy ruszyli w dzicz, w naturę dalej, choćby w formie wil- wilki, jako że wilkami, te odczuły tam się bardziej ugodnie, rozumiejąc się bogato, baśniowo, pięknie, idyllo, z innymi zwierzątkami mogące wnioskować bardziej, jaka roślina co do czego może posłużyć. To gdy człowiek chce, to może zwrócić się do natury i zwierząt u zwierząt i u ich królestwa. To gdy chce wejść do królestwa, musi wejść jak do królestwa, a nie jak wejść do, by- do niewolników. To gdy wejdzie jak do królestwa, ujrzy, gdy, i gdy wtedy dopiero ujrzy to królestwo, zyskać wiedzę od królestwa zwierząt może pozyskać. Tak człowiek się uczył w historii ewolucji, bo był w królestwie zwierząt, bardziej to je szanując. To dzięki temu zyskiwał wiedzę, bogactwo. Oto, wiedzę o to bogatszą, co, z, co przyczyniało się do przetrwańczości człowieka na tym świecie. Kto tym przymierzom człowieka ze zwierzętami jest anty, że nie spełnia tej roli, co obiecali wcześniejsi, nie, nie spisując tych swoich przymierzeń, podziękując za wiedzę, za objawienia, za prowadzenia ku temu, żeby było jak najdogodniej. Jak niejedni rodzice swoim przodkiem przodkom obiecują nie wiadomo co, albo że jak bardzo i cudownie, chcąc dzieci mieć swoje. I dzieci, gdy zadbując to, wtedy się godli, że jest spełniony deal, czyli interes dobrze. Bo jeśli oszukują, to wtedy czują, że nie mają już pełni.
A gdy nie mają pełni, to dopełniają inni. Od anielnych z Babilonu czy z Egiptu, wizjami, halucynacjami, cukrami prostymi, chemiami, wódkami czy tytoniami znieczulającymi od natury, a uczulającymi na czucie swego spokojenia, w odniesieniu do swojego spokoju, szukający ugody, iż dobrze jest na tym świecie jak. Przecież ten świat ciągle dudni życiem. To po konopi poznacie jednak, to dobrzej się nastawienie do tego czucia właściwego, jak w realiach powinno być, się poczuwać. By mieć odniesienia do czucia zwierzęcia, możliwości czucia zwierzęcia, swoją neurotyką, genetyką, swym sercem, swą krwią, to gdy to wzbogacone za sprawą też wina, wtedy bogacej. Oto coś mnożniej w biologii swojego życia. A gdy bogacej o dopełnienie tego, co w przymierzach wcześniejszych względem zwierząt było przesłane, wtedy w neurotyce się zgadza, że skoro wcześniejsi obiecali, że namnożą dzieci swych takich za oszczędzenie, za okazanie łaski, takie dzieci, które będą ten świat zwierząt mocno szanowały i ustalały, by królestwo zwierząt było jak najpiękniejsze, to gdy będzie to zachowane, to gdy będzie to dochowywane, bogactwo zadbania o te królestwo zwierząt wtedy będzie i godliło się życiu tej planety, że te z rodzaju tych zwierząt dochowały obietnic złożone przez im ich wcześniejszych, że mogą mieć dostęp do tej wiedzy. Poemat stworzony dzięki zacnej Leokadii Kolan-Słodkiewicz, dzięki mat- świętej Matce Teresy z Kalkuty, dzięki Jarosławowi Bison również.